Spotkaliśmy się tutaj dzisiaj pod hasłem, a właściwie hashtagiem Kiedyś to było. Inaugurujemy dziewiątą edycję konkursu, zatem jest to doskonałe miejsce, doskonały obszar na to, żeby te edycje, które już były, dobrze podsumować. I stąd też motyw czasu, który nam dzisiaj towarzyszy.
Ci, którzy przed laty już zdobyli swoje nagrody, że oni ciągle mają tą pasję w sobie i dzisiaj opowiadając nie tylko o tej nagrodzie, ale o swojej pracy, pokazywali z jednej strony, że pasja jest naj-, bardzo ważna, ale też, że nie jest najważniejszy, że najważniejszym jest człowiek, ale też i przygotowanie profesjonalne.
Do dalszej działalności dziennikarskiej na pewno najbardziej motywują mnie bohaterowie, o których opowiadam historię, których spotykam. Chcę opowiadać te historie, mam poczucie, że one są ważne. Jest to pewnego rodzaju misja, chociaż nie lubię uszlachetniać, ale wciąż uważam, że dziennikarstwo jest misją.
Jest to na tyle wymagający zawód, też taki, w którym bardzo wiele zależy od nas. Natomiast takie momenty zwątpienia myślę, że się zdarzają i będą się zdarzać, ale póki co one bardzo szybko mijają i cały czas jestem przekonana, że to, co robię do tej pory, to jest dobry wybór i chcę to robić jak najdłużej.
Rozmawialiśmy o tym, jak zmieniło się moje życie po wygranej w Nagrodzie Młodych Dziennikarzy, ponieważ zmieniło się dosyć istotnie. To właśnie dzięki temu konkursowi poniekąd dostałem pracę u Bartosza Ostałowskiego i właśnie te kulisy starałem się dzisiaj zdradzić.
My się stale rozwijamy, także oczekuję, że będzie rozwój formy, natomiast idea zostanie zachowana, czyli to będzie nadal taki bardzo familiarny, ciepły konkurs, w którym można swoją przyszłość kształtować całkiem od zera albo niekoniecznie od zera, ale, ale cały czas wiedząc o tym, że najważniejsza w życiu, ale przede wszystkim w tym zawodzie jest pasja.